Got nothing else to do, so I go reset the mood. Sipping some jungle juice in my bathing suit. I turn my living room into a Bahama cruise and send some pics to you in my bathing suit. I'm a little insane, but I don't give a fuck. I want a little escape.
Cześć, witam w kolejnym vlogu, a dziś witam z okolicy Zemst pod Brukselą. Na łonie natury naprawdę przepiękne warunki, przepiękne otoczenie do biegania, do tego, żeby po prostu być aktywnym fizycznie. A o czym dziś porozmawiamy? A w sumie tematów mam sporo, natomiast tak akurat wczoraj wleciał temat odnośnie PPK. Dlaczego mówię o PPK, czyli pracowniczych planach kapitałowych? Dla jasności nie będę tutaj mówił o szczegółach, natomiast być może ktoś z Was, kto ma takie plany kapitałowe, bo pracuje gdzieś na umowie o pracę i wie, że jego pieniążki na emeryturę są odkładane w tej formie, to może być zainteresowany tym, co wymyślili nasi kochani politycy wczoraj. Jacek Sasin, wicepremier, a zarazem minister aktywów państwowych, powiedział, że pracują nad koncepcją podatku specjalnego od zysków nadmiarowych czy nadzwyczajnych w spółkach Skarbu Państwa i nie tylko w spółkach Skarbu Państwa. No i teraz na czym problem polega? Problem polega na tym, że PPK ustawowo musi inwestować co najmniej 40% swoich środków właśnie w akcjach z indeksu WIG20, czyli 20 naszych polskich czempionów. No i teraz proszę sobie wyobrazić, jeżeli ludzie, którzy mają PPK w swoich portfelach, mają 40% akcji właśnie z WIG-20, będą widzieli, jak giełda pikuje w poniedziałek po otwarciu sesji, ponieważ no cóż, zamiast spółki dzielić się z akcjonariuszami, będą się dzielić tylko i wyłącznie z państwem w formie jakichś dodatkowych, ekstraordynaryjnych podatków, no to nie jest to nic napawającego optymizmem. Co gorsza, tyle się mówiło pięknych, pustych niestety, jak się okazuje, słów o inwestowaniu z myślą o emeryturze, o tym, że będziemy to oto inwestować w tych naszych polskich czempionów z WIG-20, a tymczasem po prostu politycy nagle widzą potrzebę tego, żeby sobie sięgnąć po te pieniążki w inny sposób, tworząc prawo właśnie tak doraźnie, tylko po to, żeby zamiast dzielić się te spółki miały z akcjonariuszami, w tym również ze Skarbem Państwa, które jest udziałowcem w tych spółkach, to żeby tylko te pieniądze zagarnąć dla siebie. No nie jest to nic fajnego, nie jest to nic budującego, jakkolwiek by tutaj politycy tego nie ubierali w słowa, to niestety ciężko jest to w jakikolwiek sposób usprawiedliwić.
Fiu, już ze 2-3 km za mną. No i zróbmy sobie mały odpoczynek, a właściwie przerwę na to, żebym jeszcze tutaj nieco poględził Wam o tym oszczędzaniu z myślą o emeryturze. Generalnie jest tutaj taki dysonans dla przeciętnego Kowalskiego, zwłaszcza który jakoś nie śledzi na co dzień tego wszystkiego, bo z jednej strony słyszy tak, bądź odpowiedzialny, oszczędzaj z myślą o emeryturze, natomiast z drugiej strony tworzone są programy, które są rzekomo właśnie dla przyszłych emerytów z myślą o tych emerytach, gdzie robi się różnego rodzaju zachęty, a z drugiej strony po jakimś czasie, po kilku latach politycy chlap, wyciągają tam swoje rączki po te pieniądze. I to jest niestety słabe, ale chciałbym zaznaczyć jedną bardzo ważną kwestię. To, o czym tu mówię, nie ma nic wspólnego z IKE i IKZE, czyli indywidualnym koncie emerytalnym i indywidualnym koncie zabezpieczenia emerytalnego. Tam środki na tych rachunkach są naszymi prywatnymi środkami i to, jak my inwestujemy te środki, w co inwestujemy, to jest absolutnie tylko i wyłącznie w naszej gestii i to tylko my tutaj decydujemy. I w gruncie rzeczy zabranie środków z IKE i IKZE, no można by porównać do tego, że ktoś wchodzi na nasze konto bankowe i nam zabiera pieniądze. Dlatego tutaj mimo wszystko chciałbym schłodzić emocje. Swoją drogą uważam, że od samego początku takim grzechem pierworodnym PPK, jak było tworzone, było to, że one miały ustawowo wpisane obowiązek inwestowania minimum 40% w akcje pochodzące z WIG-u 20. I to była właściwie już od samego początku taka bomba z tykającym zegarem, gdzie można było powiedzieć, że jak u Czechowa właściwie zadać tylko pytanie, kiedy ta strzelba powieszona na ścianie wystrzeli. No i być może właśnie teraz wystrzeli. Zresztą też dla jasności, ja mówię o tym, co się może wydarzy, bo tego prawa jeszcze nie ma, o tych ekstraordynaryjnych podatkach od zysków. Natomiast tak naprawdę politycy wielokrotnie już manipulowali tutaj, wpływali na te spółki Skarbu Państwa w ten sposób, żeby, mówiąc zupełnie wprost, wydoić je jak najbardziej, żeby mieć te frukty w jak największej ilości w swoich kieszeniach. Także to jest mega, mega słabe i nie buduje raz zaufania do państwa, a dwa, pokazuje, że no kurde, jak ktoś inwestuje z myślą o emeryturze, to w gruncie rzeczy później się staje frajerem. Ale osobiście uważam, że państwo to jedno, a my to drugie. I pomimo, że państwo się tak zachowuje, mamy na to ograniczony wpływ. Przynajmniej możemy w jakiś sposób decydować o tym kartką wyborczą. Natomiast powinniśmy liczyć przede wszystkim na siebie i myśleć o tej emeryturze już dziś, teraz. Nie na tej zasadzie, że jak ktoś ma 20 parę lat na karku, to już będzie się tutaj przenosił myślami do tego, jak będzie wyglądał za 40-50 lat. Ale w tym kontekście, że będzie mimo wszystko regularnie oszczędzał z myślą o emeryturze i że nie będzie chciał być skazany na państwo.
W momencie, kiedy po prostu będzie potrzebował tych pieniędzy, być może nie tylko na emeryturze, ale być może w jakiejś innej sytuacji życiowej. Dlatego też bardzo mega zachęcam do tego, żeby podchodzić do tych kwestii odpowiedzialnie, żeby nawet jeżeli ktoś nie ma wielkich możliwości, to nawet małymi kwotami, ale inwestować i oszczędzać. Bardzo Was do tego zachęcam. No, tradycyjnie ten mój odcinek vlogowy będzie mega przegadany, no ale cóż, w takich okolicznościach przyrody to chyba mi wybaczycie ten mój komentarz na gorąco. Swoją drogą szkoda, że mój imiennik Jacek Sasin tak właśnie postępuje. Drogi Jacku, nieładnie, nieładnie. Łapki proszę schować do swoich kieszeni i nie wyciągać po cudze. No, także mam nadzieję, że panie Jacku, jak nie dotarło bezpośrednio, to ktoś panu tam to przekaże, że nieładnie się pan tutaj no, chce zachować w stosunku do oszczędzających Polaków. Inną zupełnie kwestią jest to, ile my jako inwestorzy powinniśmy w swoich portfelach mieć polskich akcji. Ja tutaj dla jasności nie mam nic do polskich akcji, że polskie akcje są gorsze czy lepsze od akcji jakiegoś tam innego kraju. Chodzi o to, że udział polskich akcji w światowym koszyku akcji, globalnych akcji, to jest mniej niż 0,1%. 0,1%, mniej niż 0,1%, czyli, przepraszam, że się tak powtarzam, czyli to jest naprawdę po prostu tak niewiele, że gdyby nawet giełda papierów wartościowych została wystrzelona w kosmos, to światowe rynki finansowe mogłyby tego po prostu nie zauważyć. Tymczasem my w PPK, dla jasności ja nie jestem w PPK, ale mówię tutaj ogółem o inwestorach, którzy są w PPK, są przymuszani do tego, żeby portfel w znacznej mierze, w dużym udziale był właśnie zalokowany w polskie akcje. I bardzo fajnie kiedyś to określił Meb Faber, który powiedział, że, i powiedział to jako Amerykanin ze swojej perspektywy, że patriotyzm w inwestowaniu to nie jest patriotyzm, tylko głupota. I myślę, że warto sobie do tego tak podchodzić, bo faktycznie to, że ktoś zapakuje się po uszy w polskie akcje, to bynajmniej nie ma nic wspólnego na Boga z patriotyzmem, tylko z głupotą, bo to jest po prostu bardzo mega skupione ryzyko w jednym kraju, w jednej gospodarce i jeszcze dodatkowo tutaj mamy ryzyko, jak widzimy też polityczne, gdzie te spółki Skarbu Państwa są mega kontrolowane czy manipulowane przez polityków. No dobra, popłakałem sobie tutaj do Was przed kamerką, w takim razie ja idę, śmigam dalej, dać sobie trochę wycisk, no i później jeszcze coś do Was przepowiem. Ciao!
A swoją drogą, jak ktoś myśli, że tak totalnie zamulam i tutaj jakoś przynudzam, to proszę zwrócić uwagę, że niestety Polska jest w czołówce najtańszych rynków akcji. Naprawdę, od roku 2015 jest w ścisłej dziesiątce najtańszych rynków na świecie, a od roku 2020 jest w ścisłej trójce najtańszych rynków akcji na świecie. Ktoś może powiedzieć, no to super, jest to okazja. Natomiast no, ja już tutaj nie wchodząc w spekulacje, tylko dodam tyle. Niestety szkoda, że tak się dzieje, ponieważ no niestety widać, że są ku temu konkretne powody, dla których się tak właśnie tutaj te rynki nasze plasują w światowej czołówce. No i miejmy nadzieję, że mimo wszystko przyszłość będzie wyglądała pozytywniej. To żeby tak nie było, że tylko tutaj przymulam i przynudzam. No nic, ja jeszcze idę ruszyć dupsko. Swoją drogą, gdyby ktoś kiedyś był w Brukseli, w Belgii i szukał jakichś fajnych parków, to polecam Zemst. Co prawda to już nie jest Bruksela, tylko to jest miejscowość pod Brukselą, ale niedaleko i warto tutaj wpadnąć, jeżeli ktoś szuka spokoju, dużo zieleni, ładnych parków, placów zabaw, jeżeli ktoś ma dzieci. Także naprawdę fajnie można się tutaj zrelaksować i to w taki aktywny sposób. Jest też jeziorko, także dla każdego coś fajnego. Do zobaczenia.